W czasie inwazji, która zapisała się w historii ludzkości jako jedno z najbardziej traumatycznych i niezrozumiałych wydarzeń, wysoce rozwinięte technologicznie i biologicznie istoty pozaziemskie rozpoczęły systematyczne działania mające na celu biologiczne wykorzystanie człowieka. Obcy nie przybyli na Ziemię w chwili ataku, ich maszyny bojowe, kolosalne trójnożne konstrukcje, od nieznanego czasu spoczywały zakopane głęboko pod powierzchnią planety. Ziemia została przez nich zbadana i przygotowana na długo przed pierwszym uderzeniem. Gdy uznali, że warunki są odpowiednie, z orbity przesłano organizmy pilotujące, które za pomocą energetycznych wyładowań, przypominających potężne uderzenia piorunów, zostały wprowadzone do wnętrza uśpionych maszyn. Dopiero wtedy rozpoczęła się inwazja w pełnym znaczeniu tego słowa. Obcy nie mieli intencji komunikacji. Od pierwszych chwil wykazywali absolutny brak empatii i jakiejkolwiek woli dialogu. Ludzkość została potraktowana nie jako rozumna cywilizacja, lecz jako materiał biologiczny. Obcy traktowali ludzi niczym trzodę, którą chcieli hodować dla potrzeb pokarmowych. Widzowie, z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ dzięki temu kanał może się rozwijać. Działania obcych miały charakter zorganizowany, szybki i brutalny. W miejscach, gdzie uderzyły wiązki energii, maszyny natychmiast wyłaniały się z ziemi i ruszały do ataku, poruszając się z przerażającą sprawnością. Uzbrojone w skoncentrowany promień cieplny, który dezintegrował materię organiczną oraz w chemiczny gaz duszący, eliminowały całe skupiska ludzkie, miasta, wioski, oddziały wojskowe. Ciała znikały bez śladu, pozostawały jedynie pył, spalone ubrania i ruiny. Jednak najbardziej niepokojące nie były same działania bojowe, lecz to, co następowało później. W wielu miejscach maszyny rozpoczęły zbieranie żywych ludzi, tysiące osób zostały uwięzione w klatkach i koszach zawieszonych pod statkami. Obcy nie neutralizowali ich natychmiast. Uprowadzonych poddawano przetwarzaniu, z ich ciał pobierano krew, a tkanki wykorzystywano jako nawóz dla sprowadzonej na ziemię formy biologicznej, agresywnej czerwonej flory, która błyskawicznie porastała grunt i przekształcała atmosferę. Człowiek stał się dosłownie elementem terraformacji. Jego krew była substancją odżywczą, a śmierć częścią procesu biologicznej ekspansji obcej cywilizacji. Obcy działali bez wahania, bez śladów emocji, bez potrzeby zrozumienia czy współistnienia. Z zimną precyzją realizowali swój plan. Wykorzystywali ludzi jako paliwo biologiczne, eliminowali każdego, kto próbował stawiać opór, a całą planetę przekształcali w środowisko odpowiadające ich własnej fizjologii. Ich obecność wywołała całkowity paraliż cywilizacyjny. Państwa upadły w ciągu dni, systemy łączności przestały istnieć, społeczeństwa pogrążyły się w chaosie i strachu. Choć ich przewaga technologiczna była przytłaczająca, a odporność ludzi, zarówno psychiczna, jak i militarna, okazała się niewystarczająca. Koniec tej inwazji nastąpił nie z powodu ludzkiego oporu, lecz wskutek czynników, których sami obcy nie przewidzieli. Ich organizmy, nieprzystosowane do kontaktu z ziemskimi drobnoustrojami, uległy infekcjom. Bez jakiejkolwiek odporności immunologicznej zaczęli masowo umierać. Nie z winy człowieka, lecz przez kontakt z najprymitywniejszymi formami ziemskiego życia.
To, co zrobili obcy z ludźmi, przekraczało wszelkie dotychczasowe wyobrażenia o zagrożeniu pozaziemskim. Człowiek nie był dla nich przeciwnikiem, lecz surowcem. Był źródłem krwi, elementem procesów biologicznych, a także przeszkodą do usunięcia. Sama skala pogardy i uprzedmiotowienia życia ludzkiego stanowiła dla naszej cywilizacji doświadczenie graniczne, bycia sprowadzonym do roli biologicznego składnika w procesie podporządkowania całej planety jednej obcej woli. Dajcie mi znać, czy chcielibyście, abym przygotował więcej tego typu filmów. Tymczasem do usłyszenia, cześć!